Dzień dobry, dzień dobry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak odnosząc się do tego ostatniego pytania, dlaczego tak łatwo czcić celebrytę, a ciężko nawiązać kontakt z Bogiem. A, jak już wspomnieliście powyżej, e, apostołowie, no, w większości, w zdecydowanej większości można powiedzieć, e, wszyscy mieli tragiczne życie i tragiczne, tragiczną śmierć. Jednak żaden się nie wyrzekł naszego Pana. Ale pamiętajmy, że szatan jest y, ojcem kłamstwa. Ale przybiera oczywiście postać anioła światłości, jak to jest opisane w Biblii, no bo przecież musiał być doskonałym aniołem, prawda? Jak wszystkie stworzenia Boże. Ale na początku było słowo i tego się trzymajmy. Dlaczego? Dlaczego tak się stało, że stronimy od słów prawdy, od zawartej w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym? No właśnie przez to, że tym światem rządzi szatan, a on jest doskonalszy od nas wszystkich razem wziętych. Gdyby nie moc naszego Pana Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym, pochodząca od Ojca, to nie dalibyśmy rady. No zresztą te dni mają być skrócone, bo nikt by nie przetrwał. Mówię już o ym, czasie wielkiego ucisku, nie tylko czasie boleści. No, żyjemy jeszcze w czasie łaski, ale co się dzieje, to wszyscy widzimy. I tak popatrzmy, jak ten świat jest zakłamany. Ile zła, ile podburzeń narodów przeciwko sobie i tak dalej. Druga wojna światowa. Atak na naród żydowski, na wyznania mojżeszowe. I kto ocalał? No przypomnijmy sobie, najbogatsi Żydzi uciekali z Polski. No stać ich było na to, tak. Rząd polski uciekł do mm, za granicę, do, do, do Rumunii. No, teraz może być podobnie, przecież widzimy tych wszystkich zdradków cykorskich, tych ukraińskich Andrzej Dudów, Dudusi, e, czy tych Tusków niemieckich. No, widzimy, co się dzieje, prawda? To nie są osoby, które by reprezentowały nas godnie. No i co? I mm, to państwo na i położone w Palestynie, ten cały Netanyahu i cała ta zgraja. Przecież to są słudzy szatana. To nie są ci Żydzi, którzy naprawdę dostaną znowu po tyłku.
Biblia mówi, że naród wybrany, czyli Żydzi, zostaną wybawieni od, od zagłady, kiedy prawdopodobnie Unia Euroazjatycka będzie otoczy to państwo i, i będzie, no, i na naród żydowski już można powiedzieć klamka zapadła, ale tylko na tych, którzy nie będą wzymiać imienia Pańskiego. Ci wszyscy, którzy uznają Jezusa Chrystusa za Mesjasza, a takich nie brakuje i będzie jeszcze więcej, to ocaleją i to jest ten naród wybrany. Natomiast jak zwykle zapłaci za wszystko ogół, no ogół, ogół, ogół społeczeństwa tego żydowskiego. Już pamiętajmy te antagonizmy nie tylko w, w Niemczech w czasie no, przed drugą wojną światową, ale również w innych państwach europejskich. Co się działo? Co się działo? Jak się niszczyło ich sklepy, jak się zaznaczało, że tu jest, tam jest Żyd. <laughs> Ale który Żyd? No, ten dobry, który poszedł z dymem przez komin w tym niemieckim obozie Auschwitz, położonym za czasów okupacji u nas w Oświęcimiu, czy też, czy też ten bogaty. No. I tak to wygląda. I tak się to będzie miało niestety kręcić, bo dopóty, dopóki się nie obudzimy i nie zrozumiemy, że szatan kieruje tym wszystkim, że ten deep state, czy jak niektórzy wolą nie deep state, ale może masoneria, czy iluminaci, zwał jak zwał, słuchajcie. Słudzy szatana na ziemi, oni tym wszystkim, wszystkim kręcą i, i chcą, żebyśmy walczyli przeciwko sobie, abyśmy mieli serca zatwardziałe, no, na tych wszystkich, którzy szukając lepszego życia są oszukiwani i później, nie wiem, przywiezieni są chociażby tutaj na, na granicę z Białorusią <clears throat> i chcą przejść, czy, czy ci, którzy y, uciekają przed wojną z Ukrainy, czy oni są źli? No pośród nich na pewno są jacyś banderowcy i tak dalej i tym podobni ludzie, ale no kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień, prawda? Ile ludzi jest tam, no, dziećmi Boga, a nie szatana. Ile osób tam ma naprawdę dobre serduszka i tylko po prostu są cały czas okłamywani. Nie tylko oni, przecież to no, ciężko mówić o jakiejś tam martyrologii ich narodu i w ogóle o narodzie. Mówię teraz o Ukraińcach, no bo jak się ma Banderę Szuchewycza i, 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 i jak się nazywał ten zdrajca, no widzicie, Tak to jest, jak się coś nagrywa o ósmej trzydzieści osiem, <laughs> tuż po przebudzeniu. Choj, Chojnicki, jak się, no wiecie, no, to, to są ich bohaterowie, no nie mają innych, tak? Na tym budują swoją, swoją narodowość i takie mocarstwa, które no, bronią chociażby teraz swojego pieniążka, będą wykorzystywać ich, a tam są ziemie dobre, a tam są wspaniałe złoża. A co do nas, a co do Polski, no przecież my też tutaj mamy, nie wiem, czy nie największe złoża i węgla, i różnych metali, i, i gazu, i tak dalej, i tak dalej. Nawet trochę sporo srebra mamy i, i trochę złota też by się znalazło. No ale cóż, więc prosta sprawa. Więc to, co robi tam państwo położone na i w Palestynie, czyści teren, wyrzuca mm, Palestyńczyków z tego terenu, wyrzuca Libańczyków. Kiedyś K S U miało taki numer, kolejny rok, a Liban płonie, obłędny taniec nad własnym grobem w imię Chrystusa i Mahomeda. Żywe petardy, torpedy, petardy. Giną, wpłyną, mniejsza z tym. Widzicie, i to się tak kręci, nie? I kręci się tam. No, dał nam przykład Bonaparte, jak mordować i umierać mamy? No. Odzyskaliśmy niepodległość. Jaką niepodległość? Niepodległość to jest chyba wtedy i suwerenność, jak sami o sobie, sami o sobie możemy decydować, tak? A nie, że jakieś eurokołchoz, czy, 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 czy jakaś, jakieś jacyś Jankesi, czy, czy, czy jakieś władze z Moskwy, czy, czy skądkolwiek, czy z Berlina, bo przecież nie z Brukseli, nie? Rządzą nas, to nie jest niepodległość, no. Już musimy zapomnieć o tym, że już nie jesteśmy wielkim mocarstwem, jakąś, nie wiem, Unią Polsko-Litewską, że wszyscy się nami mm, przejmują, że każdy chce nam, nie wiem, pokłony składać, żeby tylko mieć z nami układ, tak? No to już nie jest to państwo, które pokonało Turków pod Wiedniem. Musimy się liczyć z tym, że jako chrześcijanie, no, swój krzyż musimy nosić, tak jak to apostołowie czynili. Modlić się do naszego Pana Jezusa Chrystusa, do Boga przez jedynego pośrednika Jezusa w sposób taki, abyśmy byli świadomi tego, że to nie jest tak od picu, tak? Że się tam przeżegnam, szybko zmówię paciorek, jakąś, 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 jakąś tam, tam sobie wrzucę parę słów i już jest hop, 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 mogę iść spać, czy mogę w ten sposób podziękować Bogu za coś, czy poprosić, czy zjeść sobie obiadek. Bo czasy są jakie są. Jeżeli ktoś czuje powołanie do yy, służby Bogu, to musi sobie zdawać sprawę z odpowiedzialności, jaka na nim ciąży i I z konsekwencji tego, które no, mogą być groźne, no bo umówmy się, żaden polityk nas tutaj nie wybroni. Nie? I możemy tylko pokłony składać, nie? Co Bogu, Boga Bogu, co Cezara Cezarowi, jednakże ostatecznie powinniśmy wyznaczać sobie wysokie cele, no bo odpowiedzialność jest, jest, jest duża i my nic nie zrobimy bez Jezusa i bez Ducha Świętego. Jeżeli naprawdę nie zamieszka nas w nas w pełni, nie wypełni nas Duch Boży, no to, no to ciężko nam będzie wyciągnąć źdźbło, a co dopiero belkę z oczu osób, które są, czy z umysłów i serc i dusz, którzy są, no, mają zatwardziałe, bo no, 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 słuchają tego systemu rzeczy, słuchają tego ojca kłamstwa, tych wszystkich wiadomości, które są zakłamane. No, media są w ich rękach, tak? Media są w ich rękach. Teraz na, zapewne jak się nagrywam na tym dyktafonie <laughs> przed chwilą ściągniętym, to już mi się pojawia jakiś zielony punkcik kamery, już mnie ktoś tu, jakaś <laughs> aplikacja śledzi, no i to są te czasy. Słuchajcie, no. Pamiętacie system Pegasus śledzący w Polsce? No teraz mamy jeszcze nowocześniejszy. Pamiętacie, jak dostaliśmy internet? Przecież kiedyś go nie było. Zobaczycie, zobaczcie, co się dzieje z dziećmi, jak są deprawowane. Dlaczego ludzie nie czytają Biblii? Dlaczego uważają, że to jest takie nudne i tak dalej, a na filmie trzygodzinnym, jak pisaliście, nie zasypiają? Hmm. No bo ojciec kłamstwa tym wszystkim steruje. No. Ale wierzmy w moc Ducha Świętego. Chrystus umarł za nas wszystkich i kto jest przywiązany do swojego ciała. Ja, wie, ja wiem, naprawdę osobiście wiem, jak to jest strasznie, jak się człowiek boi śmierci i wie, że już zaraz umrze, już się uważa za żywego trupa, bo przechodziłem, przechodziłem to wszystko i w pewnym momencie zawyłem aż z bólu do Jezusa i to był ten moment, kiedy zacząłem zdrowieć. No, no ale ważne jest to, jak będziemy podchodzić do sytuacji tu i teraz, a tu i teraz. Skoro już się spotykamy, skoro już mamy coś tworzyć, to musimy sobie zdawać z tego sprawę, że Izrael, mówię o tym państwie na I, położonym w Palestynie, czyści sobie terytorium, podobnie jak tutaj jest czyszczone terytorium na Ukrainie. Tak. Ja myślę, że tutaj sporo przybędzie tego, tej ludności z państwa położone na I tu, to znaczy w okolicach, w okolice Krakowa, na, na Kazimierz Krakowski. Na Śląsk pewnie przybędą jeszcze tysiące, jeżeli nie setki tysięcy Ukraińców uciekających przed tym, co się będzie działo, bo sobie czyszczą teren. Bo sobie czyszczą teren. No i cóż, to tak w paru słowach, no, już powiem dwanaście minut, więc niech tak zostanie.
Szczęść Boże wszystkim, dobrego dnia. I zbawienie jest blisko, ale wcześniej jeszcze musimy być odporni na ten system antychrysta, bo to dopiero wstęp do początku boleści. Ale nie lękajcie się, rzekł Pan, wiedział, co mówi. Kto wierzy w Chrystusa, kto uznaje Go jako swego Pana, to wierzy w zmartwychwstanie, nie zginie, choćby umarł, żyć będzie. Czego nam wszystkim życie życzę, bracia i siostry. Amen.